Cześć, dzisiaj chciałem powiedzieć o takim pokoju wewnętrznym, który możesz mieć z powodu tego, że jesteś zbawiony. Wiecie, przez lata protestantyzm, winy wierzący i tak dalej w naszym kraju byli postrzegani jako tacy, którzy coś dziwnego chcą tak naprawdę, nie? Co, o co im chodzi? Jest ta przypowieść o Marcie i Marii, nie? Znaczy przypowieść, nie przypowieść, tylko historia biblijna. Kiedy to, kiedy to była Marta, która przyjęła Jezusa do domu swego i tam, wiecie, dbała o wszystko, latała i tak dalej, żeby było jedzenie i tak dalej. I ona miała siostrę Marię. I siostra Maria usiadła i sobie tak odpoczywała i słuchała słów Jezusa. Hmm? Kościół katolicki, kontrreformacja wręcz wprowadziła pewnego rodzaju interpretację krajów protestanckich jako tych krajów Marty, czyli takich, którzy tam latają, krzątają i tak dalej, chcą coś więcej, coś zrobić, coś się i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem kraje Marty, Marii, Marii to te, które sobie tak usiadły i odpoczywają. Tymczasem jest to jeden wielki fałsz. Dlaczego? No widzicie, jak się urodziliśmy w tym kraju, jak się tak wychodzi na ulicę i się pyta o Boga, o zbawienie i tak dalej, to tak mówią, no tak, no coś tam Kościół jest, nie? No nie, nie niedzielę chodzę albo nie chodzę, nie? Albo dobrym człowiekiem jestem, jest wiele gorszych ode mnie. I wszyscy żyją w naszym kraju w jakimś takim śnie. W jakimś takim śnie, że po prostu jesteśmy zbawieni, czy są zbawieni od tak, za to, że się po prostu śpi, za to, że się urodziło w tym kraju, to jesteś zbawiony. Przecież ten kraj to tak naprawdę, no, no musisz być zbawiony, bo tyle się stało źle, źle, źle w Polsce i tak dalej, no to, no to katolicki kraj, jesteśmy ostoją chrześcijaństwa i tak dalej, i tak dalej. Protestanci coś wymyślają, nie wiadomo co, tak gdzieś coś na ulicach głoszą, nie wiadomo po co i tak dalej, nie? Ale my tu mamy taki spokój i tak się rozmawia z ludźmi. Teoretycznie jest spokój dookoła. W praktyce ten spokój jest tak naprawdę okraszony wieloma, wieloma różnymi dziwnymi rzeczami, nie? Ten spokój wiąże się z tym, że trzeba do tego kościoła chodzić, ten spokój wiąże się z tym, że trzeba klękać przed obrazkami, ten spokój wiąże się z tym, że trzeba przeróżne rytuały religijne robić i ten spokój okraszony jest tym, że jak coś to są te rytuały religijne, jak coś to trwoga, to do Boga, można z dziesięć koralików zmówić i tak dalej, i tak dalej i cię Bóg uratuje, nie? To jest taki pozorny spokój, takie pozorne. Jak coś, to się jeszcze idzie do księdza i się z księdzem rozmawia. A ksiądz mówi, no tak, jesteś zbawiony, bo jesteś członkiem kościoła, ważne, żebyś miał sakramenty, ale najwyżej się do czyśćca dostaniesz tam, to już cię przemaglują, wycisną grzechy do końca, nie? I tak dalej, za jakieś miliardy lat. I przejdziesz do, może tam do nieba kiedyś, nie?
I to się nazywa spokojem. Po prostu jesteśmy wychowani, ja tak byłem wychowany, w takim ułożeniu po prostu, nie? Że wszystko już wiadomo o świecie, wszystko wiadomo o Bogu, wszystko jest ułożone, mam prostą strukturę po prostu, prostą, idziesz sobie prostą ścieżką, prostą drogą. E, tymczasem w tych krajach protestanckich dzieje się coś dziwnego. Tam głoszą ewangelię. O co im chodzi tak naprawdę? Czy nie wystarczy to, że my mamy swoją tu religię? Czy nie wystarczy, że sobie tam będziemy spokojnie żyli? Po co jeszcze zakłócać jakieś fundamenty? Fundamenty od dziada, pradziada, które tu mieliśmy chowane i tak dalej, nie? Po co zakłócać? Po co coś burzyć? Po co coś zmieniać? Bądźmy jak ta Maria i siądźmy, usiądźmy przy stopie Jezusa i sobie siedźmy po prostu. Raz od jakiegoś czasu od świętego dzwona ustanówmy kogoś świętym, pomódlmy się do jakiegoś świętego, będzie może cud, może nie. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo z tymi świętymi. Żeby zostać świętym, to za wstawiennictwem modlitwy do tego świętego, czy za życie ten święty, musiał po prostu się stać jakiś cud. Dzisiaj w takiej konsternacji katolickiej i tak dalej, takich cudotwórców świętych wśród protestantów jest tak naprawdę, czy nawet wśród ludzi, którzy tam gdzieś w odnowach Duchu Świętym są i tak dalej, jest masakrycznie dużo. Bo ludzi, którzy się o kogoś pomodlili i stał się cud, jest ogrom, tak? Nagle, tak? E, może nie nagle, tak? Tylko tak naprawdę e, za sprawą tego objawienia Ducha Świętego, które powstało w tych kościołach zielonoświątkowych i tak dalej. Mamy nagle, jest Duch Święty, dzieją się cuda, nie? Przez wiarę, nie? Przez wiarę dzieją się cuda. Wystarczy wierzyć po prostu, nie? I dzieją się cuda. Jest wiara. Po prostu nagle się pojawiło jakiś ruch odnowy wiary, nie? Jest wiara, są cuda. I teraz tak naprawdę każdy taki, który w ten sposób umarł, a za jego życia działy się jakiś cud, to powinien być przez Kościół rzymskokatolicki okrzykniętym jako świętym. E, teoretycznie. No bo tak są święci okrzykiwani. Tymczasem Kościół tego nie widzi i nie będzie widział, bo tak naprawdę okazuje się, że ci święci czasami są wręcz politycznie okrzykiwani, nie? E, wręcz politycznie, tak mieliśmy na przykład świętego, który napadł na Polskę, chyba Henryka czwartego, za Bolesława Chrobrego i tak dalej, został świętym za to, że napadł na chrześcijańską Polskę. Polecam. Przepraszam, nie czwartego, tylko drugiego, tak, ale można zostać świętym za to, że napadli na chrześcijańską Polskę. E, takie dziwactwa się dzieją. Otwieramy na przykład Biblię i, i tak naprawdę na każdej stronie jesteśmy konfrontowani. Albo wierzymy temu, co jest napisane, albo wierzymy temu, co nam mówią dookoła, tak? W tym także y, księża z Kościoła katolickiego. Albo im wierzymy, czy papież, czy doktryny i tak dalej, albo wierzymy temu, co jest tam napisane, nie? I stajemy w dylemacie.
Przez lata nie można było tej Biblii czytać, była to księga zakazana, księga, która mogła doprowadzić do złych rzeczy, księga, która mogła zburzyć fundamenty Kościoła i tak dalej. Więc yy, po prostu nie było, nie było, nigdy nie był uczony czytać tej księgi i tak dalej. Po prostu zrobił się problem. E, dlaczego? No właśnie dlatego, bo człowiek czytając to musi stanąć w dylemacie. Dopiero jak przez wieki prania mózgów, tak, bo zrobili duże pranie mózgów, w Polsce inkwizycja nie była taka ostra jak na przykład w Hiszpanii, że tam, wiecie, kogoś od razu zabijali i tak dalej, tylko w Polsce przyjechał pan Loyola, nie, i, i zobaczył, mm, hmm, hmm, hmm. W tym kraju to my zajmiemy się edukacją. Jak ich dobrze wyedukujemy, to będą szli tak, jak im podrygujemy, nie? E, mniej więcej takie słowa powiedział. Mm. Zobaczył po prostu, że ten kraj troszkę inaczej funkcjonuje, bo gdybyś tutaj były jakieś takie, wiecie, prześladowania w naszym kraju, inkwizycje takie poważne i tak dalej, to byśmy jako Polacy tak trochę, nie, serio, my takie coś robimy i tak dalej, to, to, to Bóg, byśmy się zaczęli zastanawiać, nie? Bo my taki naród jesteśmy, że się lubimy zastanawiać czasami. Więc co zróbmy? No zróbmy tak, żebyśmy się zastanawiali, ale w dobrą stronę. E, po prostu. Więc jak to zrobić? Edukacja od małego. Edukacja od małego. Na początku te y, szkoły założone przez te z, z jezuitów i tak dalej były takimi naprawdę dobrymi szkołami, bo musiały konkurować z protestanckimi szkołami, które były jedne z pierwszych tak naprawdę w Polsce pozakładane. W Rakowie zdaje się była jedna z pierwszych tak naprawdę czegoś takiego, co dzisiaj nazywamy szkołą podstawową ogólną. I to w Rakowie jako protestancka szkoła było otwarte. Nie wiem, czy nie na świecie tak naprawdę. Ale mamy taką piękną historię, no ale jak już po kolei, po kolei się wypleniło szkoły protestanckie, tak już nie musiały te szkoły jezuickie z niczym konkurować, więc stały się tak naprawdę indoktrynacjami. I dzisiaj człowiek rodzi się w tym kraju, przynajmniej jeszcze ci ludzie z mojego pokolenia, ci ludzie młodsi może już nie, mam nadzieję, ale człowiek z mojego pokolenia to rodzi się, że obrona Kościoła katolickiego to jest obrona Boga. Tak naprawdę nasz naród walczył w obronie Boga i to nie raz. Tutaj ja mieszkam w Krakowie, niedaleko Nowa Huta, tam po prawej, nie? I, i, i co się takiego tam działo? Tam walczyli o Kościół. Tam bohater, ksiądz, robi to, żeby się ludzie spotykali do Boga. Przecież zbudowali, zbudowali świat bez Boga. Zbudowali społeczność, zbudowali całe miasto, gdzie nie ma żadnego kościoła, nie ma nic. I tu ma być nowoczesny świat socjalistyczny bez Boga. I tutaj protesty, bohaterzy narodowi tylko po to, żeby zbudować kościół. Się można peany zbudować, pomniki i tak dalej. Po to, żeby się zbudować kościół. Jeden na Mistrzejowicach, drugi tam na Arce, da Arka dalej, nie? To jest tak, cały naród walczył o to przecież. Trzeba obraz tam powiesić, trzeba... I najgorsze jest to, Że tak naprawdę zostaliśmy okłamani, że to, że gdzieś zostanie postawiony krzyż, znak krzyża, czy że gdzieś zostanie postawiony budynek, czy to, że gdzieś zawiśnie obrazek, to nie znaczy, że my walczymy w imieniu Boga. Po prostu. To nie jest walka w imieniu Boga. To nie jest ta duchowa walka, o której e, mówi Biblia. To, to nie jest zupełnie to. To nie jest obrona Ewangelii. Księżom katolickim nie zależy na mówieniu Ewangelii. Jak ja tu robiłem apostazję, ksiądz grzecznie przeczytał ten mój świstek, nie? Jak nazwał bryk. Mm, nie był bryk, tylko ja sam napisałem, ale no przeczytał. Zastanowił się i mówi: ale ja też głoszę tą samą Ewangelię, co wy, co ty. Raz do roku, na rekolekcjach. Okej. Widzisz, przez cały rok trzyma ludzi w przekonaniu, że Bóg to jest odmawianie koralików, że Bóg to jest, że relacja z Bogiem to jest klękanie przed obrazami, że relacja z Bogiem to jest cotygodniowa msza święta. Przez cały rok uczy tego ludzi, że to jest relacja z Bogiem, ale żeby być tam gdzieś przed Bogiem, że tak powiem, gdzieś tam się jakoś wytłumaczyć i przycisnąć jednak do tego nieba, to raz do roku na rekolekcjach ogłosi tą prawdziwą Ewangelię. A prawdziwa Ewangelia jest taka, że jesteśmy zbawieni z łaski. Że jesteśmy zbawieni przez to, że zwróciliśmy się do Jezusa. Eee, to jest prawdziwa Ewangelia. Ale cały rok trzeba głosić, nie wiem, sakramenty, bo na sakramentach można zarobić. Mm. Nawet nie wiem, czy zarobić. To już jest kwestia to nawet duchowa, bo to chyba nie tylko o pieniądze chodzi już tak naprawdę. Eee, ale o coś znacznie więcej. Mm. Przez cały rok można trzymać ludzi w ten sposób, a prawdziwą Ewangelię raz do roku na rekolekcjach, jak już ktoś przyjdzie, tak dodatkowo, nie w tygodniu, w tygodniu gdzieś jest zajętym, to może będzie miał szczęście i usłyszy tą prawdziwą Ewangelię. Dla mnie, jak ja to usłyszałem, że ten ksiądz przy tym wszystkim, co robi, jeszcze zna prawdziwą Ewangelię, tak jak się przyznał, i, i głosi ją tylko raz do roku, ja chciałem jeszcze dalej stamtąd po prostu uciekać. Trzeba stanąć po prostu w prawdzie w oczy. Zostaliśmy jako naród oszukani. Zostaliśmy jako naród oszukani, że Bóg jest w obrazach. Że broniąc świętego obrazu bronimy Boga. Zostaliśmy zwyczajnie oszukani. My, nasz dziadek, moi pradziadkowie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zostaliśmy oszukani. To, że Bóg jest w obrazach i tak naprawdę to jest, to jest tak zwana kontrreformacja w Polsce. W ten sposób działała kontrreformacja w Polsce, że Wiecie, jak się zaczęła reformacja, jak ludzie poznawali łaskę, czyli zaczęli się naprawdę radować z tego, co Bóg dla nich zrobił, bo Bóg za nich umarł. Umarł za ich grzechy po to, żeby ich pojednać z Bogiem. I są pojednani z Bogiem. Nie przez instytucje, nie przez członkostwo, nie przez cokolwiek, tylko przez wiarę, tak? Przez wiarę i wyznanie wiary, nie? Wyznanie, że się wierzy. Jak ludzie zaczęli orientować, nie no, trzeba zrobić kontrreformację. I to jakie mamy narzędzia, tak? Na przykład zobaczyli w Polsce, że mają narzędzia pod tytułem przytułki dla chorych, takie ówczesne szpitale, nie? No to ciach. Bach, zamykamy te przytułki dla chorych dla protestantów. Jak ktoś jest protestantem, to go nie leczymy. Miłość chrześcijańska, nie? E, w ten sposób poszła kontrreformacja. Bach. Mamy wodę święconą. Mamy wodę święconą, mamy ignacjańską wodę święconą, mamy obrazy i tak dalej. I zaczęli ludziom wmawiać, to są czary, to co teraz mówię, to, to jest zrobienie czaru z tą wodą święconą, z tymi rzeczami i tak dalej. Tak działają czary, tak działa magia, tak się to robi, tylko to było instytucjonalne. Czary, to można podobno, nie? I tak dalej. Zaczęto robić nagonkę. Tak jak ostatnio mieliśmy taką nagonkę w mediach na różne rzeczy, to dokładnie widzicie, jak to jest zrobione, taka propaganda i tak dalej. Taka sama propaganda była dosłownie robiona w Polsce, tylko to była propaganda robiona w stylu mm, o wy protestanci, wy to biedni jesteście, bo jak zachorujecie, to nie macie gdzie się leczyć. My mamy świętą wodę ignacjańską, my mamy święte coś tam, święte oficjum, święte obrazy mamy, nasze obrazy leczą, nasza woda leczy, a wy to nic nie macie. I wiecie, i powiedzcie to mm, komuś, kto nie czytał w życiu żadnej książki, a to była większość społeczeństwa polskiego, kto mało co rozumie o tym świecie i tak dalej, ale rozumie, co to choroba, bo kiedyś tam był chory. Eee, nawet już dzisiaj wiemy, jak ten mechanizm placebo mniej więcej działa, czy takie rzeczy, nie? Oprócz tego mechanizmu to są jeszcze czary, mówię, nie? Eee, dosłownie. Mm. W ten sposób działają bardzo podobny. No i powiedzcie to komuś takiemu, że jak zostaniesz protestantem, to tak, nie dostaniesz się do przytułku dla chorych, nie dostaniesz wody święconej, nie będziesz mógł na święty obrazek cię nie uleczy, bo się na ciebie obraził. Eee, I tak dalej, więc no nie zostaję protestantem, bo jak będziesz chory, to będzie z tobą źle. I dosłownie, autentycznie, słuchajcie, tak się działo. Tak się działo. Jest, są różne przypadki opisane gdzieś tam na kartach historii, no ale jest na przykład taki przypadek szlachcica, który się nawrócił, tak, i wywalił księży, wstawił swoich ministrów, czyli służących i tak dalej, do głoszenia Ewangelii, przemalował kościoły na biało, pozbył się tych obrazków wszystkich, wiadomo, to i tak nie działa, tak? I tak dalej, żeby ludzi tam nie ten. No i co? I jego żona zachorowała. Jak jego żona zachorowała, no to posłuchała tej całej propagandy i zrozumiała, że ona choruje przez to, że odeszła od kościoła katolickiego. Eee, że to był błąd i to jest kara od Boga teraz, tak? Jak się nasłuchała tej propagandy, nie? Mm. No i jak się nasłuchała tej propagandy, no to co? No to wrócili z tymi księżami katolickimi, jeszcze większe łaski im dali, nie? I tak dalej. No i z powrotem mamy katolicyzm.
E, tłumaczenie Biblii na polskie no, bardzo wolno szło, nie dało rady dużo, też był z tym problem. E, to taki, wiecie, polski zapał, a jedziemy i tak dalej, a tak naprawdę nie wiedzieliśmy też, jaka to jest tak naprawdę konstrukcja i machina za tym idzie. Jaka machina za tym idzie i do czego, do czego to wszystko jest zdolne, no i do tego to jest zdolne po prostu. To jest autentycznie walka duchowa taka mm, totalna, to jest walka duchowa taka już na ostatnim kręgu, no nie ma już żadnej innej walki duchowej tak naprawdę, nie? Nie ma większej walki, nie ma większej wojny na tym świecie w tym momencie do przeżycia, bo w tym momencie, dla tej erze, w której my żyjemy, tak naprawdę jedynym celem człowieka, jeśli pytasz, jaki jest twój cel, jest poznanie Boga, jest y, uwierzenie, jest bycie zbawionym. Żyjemy w tej erze od czasów Jezusa, tak, do tak naprawdę powrotnego przyjścia Jezusa. Żyjemy w erze, kiedy największym celem życia człowieka jest poznanie Boga. Jest y, przyjęcie zbawienia, przyjęcie Ewangelii, jest głoszenie tej Ewangelii. I to są tak naprawdę ten szczyt po prostu tej walki duchowej, nie? To nie jest ani opcja polityczna, czy ty będziesz katolikiem, protestantem, czy kimś tam, to w ogóle nie o to chodzi. To nie jest ani opcja jakaś tam w rozmowach, czy w czymś tam. Nie, to jest cel ludzkości na tą erę, w której teraz jesteśmy. Otwórz Biblię. Otwórz Biblię, jeśli jesteś katolikiem, zacznij ją czytać i zacznij się zastanawiać, jak jest możliwe połączenie tego, co jest tam napisane, z tym, co widzisz w kościele. Jak jest to możliwe, nie? Biskup ma być mężem jednej żony, na przykład, nie? Znajdź biskupa męża jednej żony, nie? I tak dalej, no bo jeśli tam nie umie prowadzić domu małżeńskiego, to jak kościół poprowadzi? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Takie proste sprawy, nie? Znajdź to, <clears throat> porównaj i powiedz, jak trzeba mieć w głowie, co trzeba mieć w głowie, żeby akceptować tu jedną prawdę, a tu drugą prawdę. Jak to jest możliwe, że są dwie prawdy? Co się dzieje w takiej strukturze osobowości, która widzi, że można mieć podwójną prawdę, bo można mieć swoją prawdę i prawdę zewnętrzną, prawdę jakoś tam i tak dalej. W jakiej tak naprawdę schizofrenii ludzie funkcjonują, tak? Tylko to nie jest nazwane oczywiście schizofrenią, no bo większość ludzi w ten sposób funkcjonuje, którzy nas otaczają, więc to nie jest nazwane schizofrenią, tylko to jest nazwane normalnością. Ale jak daleko tak naprawdę jesteś od normalności? I <coughs> taka filozofia życia akceptuje tak naprawdę wszystko, co ją utwierdza. <coughs> Więc jeżeli na przykład powstaje teoria ewolucji, gdzie mówimy, że tam drobne kłamstewka, czy coś i tak dalej, to nie są kłamstewka, nie istnieją kłamstewka, bo po prostu tak jesteśmy skonstruowani, to jest etap przystosowawczy do życia, po prostu trzeba czasem skłamać, żeby przeżyć.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mm, to czytamy, potem patrzymy na ten Kościół rzymskokatolicki i czytamy, no tu jest inaczej, czytamy w Biblii jest inaczej na przykład niż w katechizmie i tak dalej. No to czytamy i sobie myślimy, no tak, no drobne kłamstewka są po to, żeby przeżyć, więc ewolucja jest prawdziwa pewnie, nie? I tak dalej. Muszę takie wnioski wyciągać, takie ludzie wnioski wyciągają. Um, takie wnioski wyciągają. Ale na przykład otwieramy katechizm Kościoła katolickiego i tam są tak przedziwne rzeczy. Protestanci są jednymi z najbardziej wyklętych ludzi na ziemi tak naprawdę, nie? Już muzułmanie są bardziej zbawieni wedle katechizmu Kościoła katolickiego niż protestanci. Dlaczego? Jeżeli ty, Polaku, tak, tak naprawdę mm, mm, patrzysz na to z tym polskim sercem, z tym polskim sercem wolności, tak? Bo ja twierdzę, że polskie serce to takie serce, które miłowało wolność, nie? Sprawdź, poszukaj tych fragmentów, nie? Poszukaj, gdzie są muzułmanie w Kościele katolickim, a gdzie są protestanci. Protestanci są autentycznie wyklęci, są jak heretycy i tak dalej. A muzułmanie? Dzieci tego samego Boga, obejmuje ich plan zbawienia. To jest katechizm Kościoła katolickiego, nie? Przykładowo, nie? I to jest ta wolność? To jest ta wolność, że nie możesz otworzyć Biblii i nie możesz jej interpretować po swojemu? Dopiero jak cię przez kilka wieków przemaglowali łeb, e, twoim dziadkom, mojemu dziadkowi, mojemu pradziadkowi i tak dalej. Dopiero jak przemaglowali łeb, nie? E, to dopiero okazuje się, że teraz to możesz otworzyć Biblię, bo ty i tak już nie uwierzysz w to, co jest tam napisane, bo przecież my znamy prawdziwą interpretację. Nie jesteś na tyle mądry, jesteś tylko tam e, jak parafianinem głupim, tak? Nierozumnym, więc wszystko jest okej tam w Biblii, wszystko jest z tym okej. Tylko to są tak, księgi Mojżesza to są legendy, to już w ogóle zapomnij, mitologia, legendy. Potem te następne księgi, no może się zdarzyły, może nie i tak dalej, może coś było. Potem księgi o Jezusa, spoko, ale tylko my je interpretujemy. Więc se czytaj, se czytaj, nie ma sprawy, nie? Nie ma sprawy, se czytaj, bądź spokojny, my dobrze zinterpretujemy, jak coś, to wpuścimy cię do nieba, bo mamy klucze. Ekstra, sorry, nie dostaniesz się do nieba, bo tam nie ma kluczy. Koniec, kropka. Do nieba dostaje się przez popatrzenie na Boga. Jezus pomni na mnie, tyle powiedział Łotr na krzyżu. Przez zwrócenie się do Boga. Nie dostaje się do nieba przez to, że wpuści cię, od dziecka ci maglowali, że mają klucze do nieba. Nie wpuszczą cię, bo oni sami tam najprawdopodobniej nie będą. Więc jak cię mogą wpuścić po pierwsze, jeżeli sami tam nie będą? Sakramenty cię do nieba nie wpuszczą. Ostatnie namaszczenie ci do nieba nie wpuści. Nawet pierwsze, ostatnie, przedostatnie nie wpuszczą. To, że twój pogrzeb będzie wykonany przez księdza katolickiego, czy przez kogoś tam innego i tak dalej, to cię do nieba nie wpuści. To, czy rodzina będzie płakać, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy ktokolwiek przyjdzie na twój pogrzeb, to cię do nieba nie wpuści.
To, czy to z twojej winy byłeś oszukany, czy nie, to też nie jest wymówką. Niebo jest dla odważnych, dla tych, co są w stanie iść pod prąd, dla tych, co nie są tchórzami. Poczytajcie to wszystko. Dla tych, co są w stanie zwrócić się do Boga, a nie do tego świata. Bo tym światem rządzi szatan. Wiesz, yy, historycznie mówię, te narody Marii to były te narody katolickie, które sobie tak siedziały spokojnie przy Bogu i tak dalej. Problem jest w tym, że to były narody oszukane. I są narody oszukane, bo nie żyją w zbawieniu, nie żyją w łasce. Ten spokój jest fałszywy. Jak wyjdziesz na ulicę i zapytasz, co się z tobą stanie po śmierci, czy będziesz w niebie, czy będziesz w piekle. Oj, no, wśród katolików na takie pytanie może jedna na dwieście osób ci odpowie, że będzie w niebie, że wie, co to jest zrobić. Jedna taka kobieta odpowiedziała, ona była po, e, po seminarium teologicznym. Już orientowała się, co to jest Ewangelia i przyjęła tą Ewangelię. E, tak jak ten ksiądz, który raz do roku też już się orientował i, i głosi ją na tym, na, na rekolekcjach, nie? Dosłownie. A cała reszta nie ma pojęcia. Może się dostanie, może nie. Najczęściej rozmowa schodzi na tym, ale ja jestem lepszy od mordercy, bo ja nikogo nie zamordowałem. E, inna rozmowa jest taka, no może do czyśćca się dostanę, ale najczęściej to tak nie wiedzą, albo że do piekła, nie? E, też tacy są, co chcą iść do tego piekła. Spoko, ich wybór. Mm. Ale to nie jest powodem odpoczynku Marii. Jak chcesz odpoczywać przy Jezusie, to musisz od czegoś zacząć ten odpoczynek. Przyjść do Jezusa, tak? Przyjdźcie do mnie spracowani, przyjdźcie do mnie tamci, tamci i odpocznijcie. Nie ma tam mowy, przyjdźcie do mojego obrazu. Nie ma tam mowy, przyjdźcie do sakramentów. Nie ma. Tam jest mowa, przyjdźcie do mnie. Żaden apostoł nie chodził do obrazu. Żadnego apostoł nie klękał przed obrazem. Żaden apostoł nie miał ostatniego namaszczenia ani pierwszego, ani dziesiątego. Nie mieli sakramentów. Tak? No nie mieli. Łotr na krzyżu nie miał sakramentów. A jednak powiedział, wspomnij na mnie, Jezusie, jak będziesz w niebie. Czy ty też tak potrafisz powiedzieć? Wspomnij na mnie, Jezusie, jak będziesz w niebie. Biblia nam w różnych fragmentach mówi. Z jednej strony mówi nam, żeby zwrócić się do Boga, a będzie zbawienie, tak? Żeby zwrócić się z wiarą do Boga. Żeby wyznać ustami Jezusa swoim Panem w życiu, tak? Panem w życiu. To jest coś takiego. Idziesz, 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 stop. Wyznajesz Jezusa Panem w swoim życiu i teraz każdy twój kolejny krok jest pod panowaniem Jezusa. Tak jak wcześniej były pod panowaniem diabła wszystkie twoje kroki, tak? Tak teraz przychodzisz pod panowanie Jezusa.
E, żyjemy w świecie, w którym coraz bardziej nam się odkrywają karty, tak? Jak słuchamy wypowiedzi papieża, papieżów i tak dalej, to no, dochodzimy do wniosku, że to już nie o wiarę chodzi. Że to chodzi tak naprawdę o, o to, żeby uznać potrzebę człowieka do posiadania jakiegokolwiek Boga, nie? Że to nie już o Jezusa chodzi, tak się papież obecny wypowiadał. I ten pokój, o którym jest mowa w Ewangelii, to nie jest pokój z tego powodu, że ty nale- urodziłeś się w narodzie, który jest chrześcijańsko-katolicki jakiś tam i tak dalej. Nie no, pokój jest z tego, że jesteś zbawiony. Pokój jest z tego, że jesteś pojednany z Bogiem. To jest pokój, który przewyższa wszelki rozum. I taki dopiero możesz tak naprawdę usiąść przy Jezusie. A jeśli już jesteś zbawiony, to zacznij głosić Ewangelię. Czy tak jak ja, zacznij gadać do tego, do tej kamerki i tak dalej. Może jedna osoba, może dwie, może trzysta, może trzy, trzy, trzy miliony się zbawi i tak dalej. Kto wie, czy wyjdź na ulicę mm, i tak dalej, czy zacznij wśród znajomych opowiadać o Ewangelii, o tym, gdzie jest prawdziwe zbawienie, gdzie jest pokój. Dlaczego? Dlatego, że to są naprawdę ostatnie czasy. Po prostu jest taki chłam, za przeproszeniem, nie religijny, tylko taki chłam naukowy, taki chłam próbujący zdominować umysły, że to się naprawdę w głowie nie mieści. Jak można było tak namotać ludziom? Ludziom, którzy wydają się inteligentni, ludziom, którzy wydają się rozumni i tak dalej, a są tak namotani, że nie są w stanie już tak naprawdę w większości myśleć po prostu, nie? Bo większość, bo świat myśli za nich. Więc stań i głoś tą Ewangelię, zacznij iść pod prąd. Okej, trzymajcie się, hej.